Bo nie muszą też znać, bo listonosz zachoruje ten, który chodzi w danym rejonie i ktoś jest w zastępstwie, ale może poprosić o identyfikator i wtedy będzie wiedział, że to jest listonosz prawdziwy.
Czyli wiemy już, że listonosza poznajemy po specjalnej czapce. Na czapce mamy znaczek Poczty Polskiej. Mamy wielki, wyraźny napis Poczta Polska. Jest charakterystycznie elegancki ubiór. Ma wielką torbę. Oczywiście ktoś się może podszyć pod takiego pana listonosza, ale pan listonosz jeszcze ma w ręce specjalny identyfikator i jak trzeba, to przedstawi się legitymacją, że on jest pracownikiem poczty. A to już jest troszeczkę trudniejsze, bo do podrobienia i to już jest wielkie przestępstwo. Ja chciałbym wziąć w obronę pana listonosza, czego nie ma w mojej bajce. No dobrze, pan listonosz chciałby wam dostarczyć list, tak? I co, przynosi wam ten list, a wy macie co, jakieś fajne zwierzę w domu, jakiegoś takiego wielkiego, groźnego, szczerzącego się psa. To co trzeba wtedy zrobić? Jak pan listonosz przychodzi, co z tym psem trzeba zrobić?
Zamknąć go gdzieś w pokoju, żeby nie
Tak, nie wolno pozwolić, żeby takie zwierzę skoczyło albo rzuciło się do pana listonosza, żeby na niego szczekało, pogryzło, żeby mu zrobiło krzywdę. Nie, bo my chcemy, żeby pan listonosz był miły, uśmiechnięty, przynosił nam same dobre w listach wiadomości, a nie żadne złe, że następny rachunek za prąd i gaz przyszedł podwójny. Tylko chcemy, żeby były te wieści wesołe. W związku z tym my też musimy się umieć zachować, czyli krótko mówiąc, no nie chcemy, zaraz poprosimy może na końcu pana listonosza, żeby o jakichś takich przygodach powiedział nam, ciekawych, które przeżył roznosząc te swoje <clears throat> listy. I myślę, że właśnie chciałbym zaznaczyć od razu, żebyście też rodzicom powiedzieli, słuchaj mamo, tato, zobacz, idzie do nas pan listonosz, weź zabierz naszego kochanego psa, żeby nikomu nie zrobił krzywdy. Dobrze, cały czas mówiliśmy tutaj o <clears throat> listach, ale przecież poczta to nie tylko listy. Co jeszcze pan listonosz może nam do domu przynieść? Powiedzcie.
Paczkę.
Paczkę, czyli jeszcze wiemy, pan listonosz zaraz nam dwa słowa powie, słucham.
List.
List już był. Teraz listy kończymy. Wiemy już wszystko o listach. Teraz musimy powiedzieć kilka zdań, no bo powiem tak, no tak, był pan listonosz, była poczta, ale były listy i nic więcej. Nie no, to nieprawda, bo są jeszcze paczki. Jeszcze ja bym poruszył dwie rzeczy. Paczki i jak mama, przepraszam, albo babcia, albo dziadek jeszcze nieraz czeka na co? Nie wiem, czy teraz się nosi emeryturę?
Rentę, emeryturę.
Proszę, bo wiem, że to jest...
Na pieniążki czekają.
Tak, czeka się nieraz na przekaz pieniężny i zdarza się, że pan listonosz, choć wiem, że tego jest coraz mniej, dlatego się upewniłem, czytałem przepisy, nie, że ze względu na bezpieczeństwo właśnie listonoszy, Jak gdyby coraz więcej tych przepisów i poczta chyba w to wchodzi, ale to są dzieci za małe, żeby się tak głęboko tymi problemami zajmować. Ja chcę tylko powiedzieć, że pan listonosz jeszcze może dostarczyć paczkę, chociaż też chyba już coraz mniej, bo jeśli paczka jest ciężka, to wiem, że trzeba, dostaje się przekaz i na pocztę trzeba potem paczkę przyjść. Ale my sobie cztery zdania tylko powiemy, czyli jak pakujemy taką paczkę, podobnie jak z listem, czyli bierzemy karton, proszę powiedzieć.
Ja wiem. Że trzeba skleić ją i zapakować w worek taki.
Tak jest, czyli wkładamy do takiego kartonu wszystkie rzeczy, które komuś chcemy wysłać, na przykład ubranka innym dzieciom, albo jakieś słodycze do kogoś chcemy specjalne wysłać, albo jakąś inną paczkę, to wtedy wkładamy wszystko do tej książkę w prezencie, to wkładamy wszystko do paczki, do środka, tak, paczkę ładnie zaklejamy i co jeszcze papierem zawijamy i co robimy?
I znaczek się da. I trzeba
Chyba znaczka się nie da, tylko trzeba go najpierw
napisać słowa,
zaadresować, paczkę dajemy na pocztę i tam pani chyba naklei znaczek, za który zapłacimy. Pan listonosz w kilku zdaniach opowie wam, jak się wysyła paczkę.
No to jak tutaj pan powiedział, najpierw trzeba zapakować, dobrze ją zamknąć, obwiązać, żeby po prostu nie było, nie rozsypała, nie było jakichś ruchomych rzeczy w środku, które by spowodowały zniszczenie.
Nie rozsypała się.
I taką paczkę należy przynieść na pocztę. Jest tam takie specjalne okienko paczkowe, gdzie pani przyjmuje taką paczkę, nakleja specjalny druk na tej paczce, stempluje go, daje pokwitowanie nadawcy, czyli jakby któreś z was wysyłało to wam, i ta paczka zostaje potem w podobny sposób przekazywana na poczcie jak listy. Też jest układana na poszczególne rejony i wtedy jedzie do danego miasta i tam w danym mieście znowuż jest dzielone na ulice i są osoby, które wożą te paczki.
Rejony miasta i gdzie jedzie.
Po prostu paczki takie duże listonosz raczej nie nosi, tylko jest odpowiednia osoba, która wozi samochodem i doręcza do domu. Jeżeli kogoś nie ma w domu, to wtedy zostawia taką karteczkę, gdzie można odebrać tą paczkę.
Świetnie. Czyli powiedzieliśmy już, że oprócz znaczków, przepraszam, oprócz listów ze znaczkami, poczta i pan listonosz, jeden i drugi, zajmuje się dostarczaniem paczek, czyli krótko mówiąc, jak macie chęć wysłania do swoich kuzynów, rodzin, bardzo często dzieci mają bardzo dużo zabawek i ubranek. A ponieważ Pan Bóg tak dał, że dzieci rosną w górę, to te ubranka się kurczą, są coraz mniejsze. Można te ubranka zapakować i wysłać na przykład do innych dzieci, które potrzebują takich ubranek. Niekoniecznie one są waszą rodziną, to mogą być dzieci z jakichś domów dziecka albo jeszcze inne. Wiecie, o czym mówię, nie? To takie męskie, ważne sprawy dorosłych i dzieci. Wysyłamy sobie wtedy taką paczkę i na przykład jak macie zbędne takie ubranka, to ja sugeruję tutaj, bo to jest pan listonosz, sugeruję, żeby mama zrobiła taką zbiórkę i taką paczkę przygotowała dla takich właśnie dzieci, które potrzebują tych ubranek i będzie, lub zabawek, tak, słucham?
Ja powiem dzisiaj babci, żeby napisała mi list do mojego kuzyna.
No i bardzo dobrze, niech pisze, no <clears throat> koniecznie, a ty po prostu obserwuj, co chciałaś jeszcze, skarbie?
Bo jak ktoś może wyjechać na wakacje, to można też wysłać list.
Oczywiście, no koniecznie z wakacji trzeba przysłać jakiś listów, przynajmniej kartkę i powiedzieć: jestem, odpoczywam, jest mi tam przyjemnie i miło i że wszystko się dobrze dzieje, bo jak nie, no to trzeba od razu zawiadomić, że się źle dzieje. Ale ja myślę, że zawsze się tam dzieje dobrze, gdzie wyjeżdżacie na wakacje i nikt nie ma prawa wam robić krzywdy. <clears throat> Dobrze, teraz tak, powiedzieliśmy o tej bardzo ważnych sprawach, teraz mówimy o sprawie już na sam koniec, żebyście się nie zanudziły. Mówimy teraz o bardzo ważnej sprawie, nie, że jeszcze pan listonosz zdarza się, że ma taki przekaz pieniężny dla naszych babć z ich pensją jak gdyby, czyli to się nazywa emeryturą. I tutaj jest bardzo duża ostrożność pana listonosza, bo jeśli on ma w torbie takie pieniążki, to się musi bardzo uważać, żeby go nikt nie napadł, żeby się nic złego nie stało, musi być uważny, musi być mocno oświetlony. Tak jak słyszałem wy dzisiaj, chciałem wam bardzo pięknie podziękować i pogratulować, bo słyszałem, że jak maszerowałyście tutaj, mieliście kamizelki odblaskowe i wszystko było oświetlone pięknie i wszystkie samochody i auta was widzą i nic złego się nie stanie, co też gratulacje dla pań wychowawczyń. Ja chciałem jeszcze poprosić tutaj, zanim będziemy jeszcze chwilę dalej mówić, chciałem poprosić pana listonosza, żeby nam może opowiedział, jeśli w ogóle chce, jakąś przygodę taką z dostarczaniem paczek, może jakąś śmieszną, wesołą, bo dzieci lubią jakieś wesołe historie. Czy mógłby pan coś nam przytoczyć takiego?
Nie bardzo.
Z takich przygód na pracy, a lapsusów pomyłek.
Takich lapsusów, pomyłek. Wesołych.
Bardziej się pamięta takie gorsze sytuacje, nie? Nie?
Nie, takich nie chcemy.
Może wesołych, ja wiem, no bo to jest, no jak każdy człowiek też się myli, nie?
Cichutko, dzieci.
Wrzuci gdzieś list nie tam, gdzie jest zaadresowany, bo listonosz też się gdzieś tam zamyśli, o czymś innym pomyśli i pomyłkowo wrzuci taki list do kogoś innego. Potem idzie, a pamiętał, że na przykład miał do tej osoby ten list, a nie ma go, nie? No trzeba wrócić się tam, gdzie ostatnio się było i na przykład